Generator Frajdy.
Wszyscy jesteście chorzy. Chorzy jesteście. Co to się w ogóle wyprawia? Żeście wyszli z domu, wychodzicie? Z domu wychodzicie, szukacie Pokemonów?
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Dzisiejsza młodzież to już w ogóle to już tylko, to niczego się nie nadaje. Ja za moich czasów to nie było czegoś takiego jak zabawa. Dostałem informację, że Polsat zrobił reportaż zabawny na temat Pokemon Go. No i sobie myślę, o, fajnie, nauczysz czegoś nowego o tym wydarzeniu na skalę światową. Żartuję, bo to są wydarzenia. To tylko babcia ogląda. A co babcia chce zobaczyć w telewizji? Czy babcia chce zobaczyć, że ktoś powiedział, że Pokemony są fajne? Nie, nie, babcia chce zobaczyć... Babcia chce się upewnić w swoim zdaniu, że jak czegoś nie rozumie, to to jest straszne i tego nie wolno dotykać. Więc teraz trochę porozmawiam o tym reportażu, ale głupio mi trochę, tak szczerze. Bo szkalowanie i analiza reportażu zrobionego przez telewizję na temat gier to jest tak jak śmianie się z dzieci na YouTubie. To jest taki poziom Lifiego trochę, bo tak samo ten reporter w telewizji, tak samo takie dziecko na YouTubie jest po prostu naiwne i nie wolno się z tego śmiać. To jest strasznie łatwy cel. Bardzo łatwy cel, ale jak sprawdzałem ostatnio, tam są dorośli ludzie. Pracują w Polsacie, więc no, takie, no spojrzymy sobie. Uwaga, trzymajcie się za szelki.
Pokemonowy szał ogarnął cały świat. Ludzie wyszli z domów, by szukać wirtualnych stworków, które pojawiają się na ekranach ich smartfonów, nałożone na rzeczywisty obraz.
Dobra. No, zrozumiałe, no wytłumaczyli trochę, już taka babcia już by zrozumiała, o co chodzi. No, to teraz, to co teraz? No teraz trzeba powiedzieć, jaki fenomen, ile ludzi w ogóle się spotyka grając w grę w prawdziwym życiu.
Niektórzy w pogoni za Pokemonami zapędzają się jednak w miejsca, gdzie takie zachowanie zupełnie nie przystoi. Michał Kwiatkowski.
Ile? Już sprawdzam ile. 10 sekund i 10 sekund i babcia już wie, już się nie musi bać. I tu już taka babcia już tak może z ulgą. Huh, huh, huh. Bo to 10 sekund było takim strasznym czasem dla babci, kiedy babcia nie wiedziała, co się dzieje. A w tych 10 sekundach już telewizja jej powiedziała: nie martw się, Krystyna, to jest dziwne i nie musisz tego rozumieć, to jest chore. Nie ma po co to rozumieć, bo to jest złe. To jest złe dla wszystkich. Nie martw się już, babciu. Już, już, już spokojnie, już. Już, no już. Tylko zapłać za cyfrowy Polsat, pamiętaj.
Marzyłem o tym, kiedy byłem dzieckiem. Chciałem wyłapać je wszystkie.
And we can actually catch them all. And
Ten mężczyzna nie majaczy, tylko wspomina słynną japońską kreskówkę o łapaniu stworków.
Let's see if we can get.
Słynną japońską kreskówkę. Słynną japońską kreskówkę. To jest taki sposób, jak obrazić trzy grupy ludzi w jednym zdaniu. Bo właśnie obraził graczy, fanów Pokemonów i mangozjebów. Naraz. Ja pierdolę. Słynna japońska kreskówka. To już, jak ktoś lubi anime, to już po nim. Już martwy. Już krew z uszu leci. Jak ktoś wspomina japońska kreskówka, to już wiesz. To już sięga po katanę i już uciekaj. Uciekaj w tej chwili, bo taki człowiek, on jest teraz żądny krwi. I nawet ja się trochę czuję urażony, jako fan gier Pokémon. No, a Pokémony są z gier ogólnie? Co to? Nintendo? Co to jest? Jacek, Jacek, skąd są Pokémony? No Pokémony są z kreskówki, a ty pewny jesteś? Z kreskówki, kiedyś taka kreskówka chyba była. A ty pewny jesteś, że to, a to nie było z gry przypadkiem? A teraz to już chyba już renderuje. Już render leci, patrz.
W dniu premiery gry Pokemon Go akcje wydawcy japońskiego potentata Nintendo wystrzeliły o 24%.
Wspomnieli, nazwa Nintendo się pojawiła, wow. Też dostaję plusik. Nikt nie wspomni o tym, że teraz oczywiście, że o 30% skoczyło, ale w porównaniu z tym, co się działo w dni, kiedy Wii rządziło, to jest nic. Bo wtedy to akcje strzelały, jak Nintendo pierwsze wyszło. Teraz to akcje spadają tylko. Bo Nintendo robi strasznie dużo głupich decyzji biznesowych. Na przykład konsoli Wii U. Wii U. Nie nazwali jej na nowo, nazwali Wii, dodali U i ludzie myśleli, że to jest jakiś dodatek do pierwszego Wii. I tego nikt nie kupił. W ogóle jak znajdziesz kogoś, kto posiada Wii U, to mi powiedz, bo pograłbym w Mario Karta w sumie.
Powiew świeżości w świecie gier, wyjście z zabawą w świat realny.
Co oczywiście ma pewne zalety.
Wiem, że to pewne zagrożenia są, ale w końcu wstają od komputera i chodzą po świecie, chociaż trochę ruchu mają.
Oczywiście ma pewne zalety. To ogólnie z Pokemon Go to jest szatan i złodziej i nie graj, ale ma pewne zalety. Wychodzą na dwór. Na dwór, wyszli na dwór.
Ale pytanie, czy świat ich chce?
Ale pytanie, czy świat ich chce? Czy świat chce takich zjebów, którzy wychodzą z domu i chodzą po dworzu? Widziałeś takiego kiedyś?
Broni się m.in. Muzeum Oświęcimskie, miejsce szczególnie zagrożone wycieczkami bezmyślnej młodzieży.
Dobra, to akurat no już taki poważniejszy temat, więc chwilę powagi. Bo to na pewno słyszeliście. Jakiś artykuł na pewno się pokazał, że na przykład Auschwitz albo Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie miało problem z tym, że ludzie faktycznie chodzili po ich muzeach, po miejscach, które wymagały jednak trochę powagi i łapali Pokemony. Prawda, fajna rzecz jest taka, że, o czym oczywiście Polsat nie wspomniał, inny reportaż widziałem i stamtąd się dowiedziałem, że Niantic, czyli firma, która robi Pokemon Go, faktycznie skontaktowała się z zarządcami Muzeum w Auschwitz i teren zostanie wyjęty z gry. W sensie nie będą tam się spawnować pewnie Pokemony, nie będzie żadnych Pokestopów. I według mnie to jest okej rozwiązanie, całkiem dobre, bo zawsze się znajdzie jakiś gimbus, który no... Takie śmieszne, <laughs> haha, coughing <laughs> w Auschwitz, ale zabawne, bo gaz, czaisz? Śmieszne, gaz Auschwitz, jeszcze morda... <laughs> Czekaj, teraz się śmiać, tu jest coughing, nie? I patrzcie na to, pyk.
<laughs> To jest śmieszne, bo to jest ten człowiek, co twoi rodzice płakali, gdy umarł. Więc ogólnie myślę, ja jestem za, żeby takie miejsca wyjąć ogólnie z gry. Ale oczywiście reportaż o tym nie wspomniał, bo po co? Nie wspomniał o tym, że Niantic nie jest szatanem i babcia nie ma się tak naprawdę czego bać, bo jak się okazuje, Pokemon Go robią ludzie, a nie szatan.
Pewna młoda Amerykanka szukała pod mostem Pokemona, a znalazła ofiarę morderstwa.
Słyszeliście? Laska znalazła pod mostem ciało, bo szukała Pokemonów. Słyszeliście? Słyszeliście? Nowe.
Eksperci do spraw bezpieczeństwa w sieci alarmują też, że gra żąda swobodnego dostępu do danych osobistych.
Kiedy to wyszło? 14. To wyszło 14 lipca. I już chyba po update'cie, który naprawił błąd. Wyświetlało, że potrzebuje dostępu do twojego całego konta, ale to był błąd, który naprawiono zaraz potem, ponieważ no, tu sporo ludzi się wkurwiło. Ale o tym po co o tym wspominać? Lepiej powiedzieć coś takiego, że
Swobodnego dostępu do danych osobistych.
swobodny dostęp do danych osobistych. O nie, moja renta.
Ale odzieranie z prywatności to już dziś norma.
Before all the smartphones, people live their lives.
Przed erą smartfonów ludzie żyli swoim życiem.
They didn't have all this instant access to everything.
Dziś inni wiedzą, co robimy, gdzie i kiedy.
But at the same time, people kind of instant access to
To niebezpieczne.
Co to, prywatność, co to? No tak, no, babcia wie, babcia słyszała, że prywatności to już nie ma teraz. A ta babcia strasznie przerażona tym, że już nie ma prywatności, strasznie. A potem sobie tam o 16 zrobi herbatkę, usiądzie w oknie i będzie patrzeć przez 3 godziny, jak wszyscy zapierdalają sobie, co? No, po ulicy, co? I będziesz patrzeć, jak sobie kurwa idę do sklepu i wracam i będziesz czekała tam cały czas, żeby zobaczyć, gdzie ja idę, co? Żeby jeszcze wiedzieć, gdzie ja mieszkam. Ja cię kurwa wiem, spod jedynki pani. Ja cię wiem, ja wiem.
Rzeczywistość rozszerzona znajduje się na styku tego, co realne i tego, co wirtualne. Jeżeli źle wymierzy się proporcje, to zderzenie tych dwóch światów może być bardzo bolesne. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.
Powiało grozą. A to takie Matrix trochę. Śmiesznym, jak gówniane reportaże się zawsze kończą. Się zawsze kończą czymś takim, że to jest nowa rzecz, ale jeśli będzie użyta w zły sposób, to balans może być zachwiany. Jak na to zwrócicie uwagę, to każdy reportaż w telewizji tak kończy właśnie. O, nowa rzecz. Jak będzie źle używana, to będzie źle dla wszystkich. Balans zostanie zachwiany i może się kończyć źle. No i po takiej reportażu już babcia wie, co trzeba myśleć. W Pokemon Go to grają tylko ludzie, którzy są kompletnie oddani mediom i są świrami. No i teraz taka babcia może sobie spokojnie obejrzeć, bez nerwów, trudne tajemnice z pamiętnika sąsiadów z szkoły pielęgniarek.